Siemka Temka, witam was na kolejnym odcinku z Albiona. Oczywiście nie skończyliśmy serii testowania surowców w piątkowym secie na żółtych strefach, więc fajnie by było, żebyśmy to dokończyli jednak. Rybki i skóra jeszcze przed nami. Dzisiaj wędkę wziąłem do ręki i wskoczyłem do mistów, dlatego że tutaj po prostu zawsze jest jakaś woda i zawsze jest co łowić. Dlatego tutaj spróbujemy swoich sił, zobaczymy, czy było warto. Oczywiście wziąłem pasztety piątkowe, tak jak zawsze w tej serii. I wziąłem dzisiaj jeszcze przynęty. One kosztowały w sumie 60 tysięcy, każda około 3000, więc zobaczymy, ile ich po prostu zużyję. I na koniec odliczymy sobie od zdobytych pieniążków. No dobra, no to co? Zaczynajmy. Aha, no właśnie, jeszcze taka sprawa, bo dzienniki, nie biorę ich w tej serii, bo zwykle są mało przydatne, ale tutaj w sumie moglibyście taki dziennik sobie zabrać. Ja też nie wziąłem, żeby być fair, ale moglibyście sobie jeszcze tutaj zabrać dziennik. Powinniście jeden wypełnić ósemkowy, bo co w rybkach jest innego? To, że nieważne jaki tier rybek zbieracie, zawsze możecie wypełniać jakikolwiek tier dziennika chcecie. I to jest tutaj duży plus, więc w tym wypadku moglibyśmy wziąć ósemkowy dziennik nawet i spróbować go wypełnić. No dobra, ale lecimy oczywiście bez niego, więc życzcie mi powodzenia.
I'm gonna cock my nine.
Tak naprawdę dziennika nie wziąłem, dlatego że zapomniałem, a z lenistwa nie chciało mi się wracać. Prawdopodobnie jeden taki byśmy napełnili, więc zarobilibyśmy na nim około powiedzmy 160 tysięcy, patrząc po cenie zakupu i sprzedaży. Oczywiście zakupu pustego, a sprzedaży pełnego. Więc moglibyśmy to sobie gdzieś tam policzyć dodatkowo. A jeśli chodzi o nasze rybki, no to tak mniej więcej na czysto, bo tutaj 620 tysięcy jest, odejmując przynęty i pasztety około 550-560 tysięcy. Więc rybki ogólnie są najbardziej stabilnym zarobkiem. W samych mistach praktycznie nie było konkurencji, więc tutaj nie ma co dywagować, czy mielibyśmy więcej, czy mniej rybek. Cały czas się zbierało, po prostu cały czas. Więc jeszcze weźmy pod uwagę to, że te rybki dość zrównoważenie też wypadają. Trójkowe, czwórkowe, piątkowe to się tak w miarę równo rozkłada zawsze, więc też nie ma tutaj takich skoków.
Więc sumarycznie mamy i stabilnie pod względem tego, że cały czas możemy łowić, i stabilnie pod względem tego, co wypada. Więc wynik powinien być dość mocno powtarzalny. Jeśli weźmiemy sobie jeszcze dziennik do tego, ósemkowy, który powinniśmy napełnić, cały, pół dziennika, półtorej dziennika, nieważne, ale dodatkowy zarobek z tego zawsze będzie. Więc spokojnie te 600 tysięcy możemy na godzinę wyciągnąć na takim secie, z takim pasztetem, z takimi przynętami. Ale oczywiście możecie to rozwinąć i wtedy będziecie łowić na przykład nawet i milion. <laughs> Tak, nawet i milion na żółtych strefach, na mistach. Prosta sprawa, nie? Ósemkowy secik, wiadomo, dzienniki. Będziecie łowić szybciej i więcej. I to ten milion spokojnie można wyciągnąć na żółtej strefie. Co jest aż niepojęte, ale tak wypada. Tak jest. No cóż, na razie najlepszy wynik osiągnęliśmy. Zobaczymy, czy skóra nas jeszcze zaskoczy, szczególnie jeśli wypadną nam jakieś ciekawe kolorki. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku, na kolejnym live'ie. Macie link poniżej, oczywiście wpadajcie na Twitcha i dajcie znać w komentarzach, jakie byście chcieli jeszcze testy, żebym przeprowadził oprócz tej skóry. Czy jakieś inne zbieractwa Was interesują, albo coś innego ekonomicznie do przetestowania, co się w tym roku po prostu opłaca bądź nie. Dzięki, że wpadliście. Do następnego.